Cześć przyjacielu, z tej strony Pablo z bloga jak zdobyć kobietę kropka p l. Z tego nagrania dowiesz się, jak zabić niezręczną ciszę w rozmowie, a także otrzymasz za darmo prezent o wartości stu dziewięćdziesięciu siedmiu złotych. Zaczynajmy.
Is this love that I'm feeling? Is this the love?
Nawet podczas najlepszej rozmowy czasami są momenty, gdzie zapanuje niezręczna cisza. O, właśnie taka. Ale jest niezręcznie. To całkowicie normalne, gdy wyczerpiesz dany temat w rozmowie. Wtedy zapada niezręczna cisza, która trwa kilka sekund albo i dłużej. Co robić w takiej sytuacji? Czy nerwowo szukać nowego tematu rozmowy, aby uniknąć niezręcznej ciszy w rozmowie? Sęk w tym, aby nie skupiać się na tej niezręcznej ciszy. To najgorsze, co możesz zrobić. Im bardziej będziesz zdawał sobie sprawę z tej niezręcznej ciszy, tym bardziej będziesz się na niej skupiał i w wyniku tego stresował. A tego byś na pewno nie chciał. Wszystko dlatego, że zmieni się twój stan emocjonalny i zaczniesz być nerwowy w relacji. A kobieta bardzo mocno wyczuwa, w jakim jest stanie emocjonalnym facet i udzieli się to waszej relacji. Dlaczego tak się stanie? Ponieważ nie chodzi o to, że nie wiedziałeś, co powiedzieć w tym danym momencie. Ważne jest to i będzie miało znaczenie, że niezręczna cisza miała wpływ na ciebie i na twoje samopoczucie. Chodzi o twój stres i odczuwanie presji, gdy zapanowała niezręczna cisza. Zestresowałeś się i zacząłeś nerwowo zachowywać, zamiast czuć się swobodnie przy kobiecie mimo chwilowej, niezręcznej ciszy. Dlatego tak ważne jest, czy swobodnie czujesz się przy kobiecie oraz to, jak kobieta się czuje przy tobie. Dlaczego nie warto bać się ciszy w rozmowie? Przede wszystkim nie musisz cały czas klepać jęzorem w rozmowie z kobietą. Nie staraj się na siłę rozmawiać, byle tylko aby nie zapanowała niezręczna cisza między wami. Nawet jeżeli zapadnie niezręczna cisza, to obróć ją w żart. Pokaż kobiecie, że dobrze się z tym czujesz i nie robi to na tobie żadnego wrażenia. Z drugiej strony, niech kobieta też coś powie od siebie. Niech włoży coś od siebie w rozmowę, dzięki temu podniesiesz swoją wartość. Dzięki temu będziesz dla niej bardziej atrakcyjny. Pokaż jej, że cisza nie robi na tobie wrażenia i nie szukasz u niej aprobaty. Jeżeli to ty przez cały czas mówiłeś, to będzie świetny moment, aby zobaczyć, czy kobiecie zależy na rozmowie. Gdy zapadnie niezręczna cisza, po prostu milcz i utrzymuj kontakt wzrokowy z kobietą. Najlepiej spójrz na nią z pożądaniem. Możesz także się uśmiechnąć. Jest to dużo lepsze niż nawijanie bez przerwy jak pierdolony robot. Gdy będziesz na wyższym poziomie relacji, to niezręczną ciszę będziesz obracał na swoją korzyść. Wszystko dlatego, że niezręczna cisza jest świetna do budowania napięcia między wami. Wtedy mniej mówisz do kobiety, a więcej działasz swoją mową ciała.
Dlatego ważniejsze od tego, o czym rozmawiasz z kobietą, jest to, jakie emocje jej dajesz oraz jak się ona przy tobie czuje. A to przełoży się na twoją naturalną pewność siebie i wysokie poczucie wartości. Dzięki temu będziesz wyluzowany i bez stresu. Zadbaj o to, aby kobieta dobrze się przy tobie czuła, ale ty sam też się musisz dobrze czuć przy niej. Dlatego daj jej masę emocji, drocz się, flirtuj z nią i okaż jej poczucie humoru. Gdy w rozmowie zapadnie niezręczna cisza, zwróć uwagę na kobietę, czy ona chce rozmawiać z tobą, ale nie potrafi, czy może nie jest tobą zainteresowana. Ważne, abyś dawał kobiecie emocje podczas rozmowy, między innymi opowiadając jej ciekawe historie, ale to nie może być tak, że jedynie ty cały czas mówisz. Kobieta także musi inwestować w rozmowę i w relacje. Dlatego jeżeli to ty cały czas dajesz wartość w rozmowie, odwróć rolę. Zwracaj uwagę na zachowanie kobiety i obserwuj jej mowę ciała. Wypatruj uśmiechu i kontaktu wzrokowego z jej strony. Jeżeli kobieta chce z tobą rozmawiać, ale nie potrafi, bo na przykład jest cicha, małomówna lub zestresowana, to będzie chciała ciągnąć tą rozmowę dalej na zasadzie odbijania pytań do ciebie. Przykładowo zapytaj jej, jaka jest ulubiona zupa. Gdy ona ci odpowie, że jest to na przykład zupa pomidorowa, to zada ci takie samo pytanie na zasadzie: a twoja? Jest to znak, że nie wie, o czym rozmawiać z tobą, ale przynajmniej chce. Oczywiście, możesz pytać ją o takie banały i pierdoły, a także o coś bardziej osobistego. Na zasadzie, czy ma jakieś hobby, czy uprawia jakiś sport, jakie ma pasje, co robi w wolnym czasie, czy lubi podróżować. Jeżeli kobieta nie jest tobą zainteresowana, hmm, to wodzi wzrokiem po okolicy, rozgląda się na boki, spogląda na zegarek, cały czas patrzy na telefon i nie pomaga ci w rozmowie, tylko odpowiada zdawkowo na zasadzie tak, nie, okej, mhm, aha. A w takiej sytuacji jedynie to ty ciągniesz tą rozmowę. A jeżeli ona nawet nie ciągnie tej rozmowy, to nie ma mowy, żeby ciągnęła też inne rzeczy. Jak w takim razie przerwać niezręczną ciszę podczas rozmowy z kobietą? Przede wszystkim zaakceptuj niezręczną ciszę i nie stresuj się z jej powodu. Dzięki temu będzie ci dużo łatwiej, bo nie będziesz się na niej skupiał. Pamiętaj, że niekiedy cisza w rozmowie jest pożądana. Dzięki ciszy w rozmowie jesteś w stanie lepiej wybrzmieć, zaakcentować to, co powiedziałeś, a także możesz dać do myślenia kobiecie na temat tego, co właśnie do niej powiedziałeś. Jeżeli mówisz kobiecie, kocham cię, kiedy będzie obiad, no to czy ona doceni to, że powiedziałeś do niej, że ją kochasz? No oczywiście, że nie. Zrobiłeś to tak po prostu szybko, że nie było nawet zauważalne. Ale jeżeli powiesz, kocham cię, po czym zapanuje cisza i przy tym utrzymasz kontakt wzrokowy z kobietą, patrząc jej głęboko w oczy, to nabierze to całkiem innego wymiaru. Dlatego zamiast unikać ciszy, zmierz się z nią i naucz się obracać ją na swoją korzyść. Oczywiście, jeżeli chcesz przerwać niezręczną ciszę w rozmowie, to przede wszystkim aktywnie słuchaj kobiety i odnoś się do tego, co ona powiedziała. Jeżeli natomiast kobieta nic nie mówiła, a ty zakończyłeś rozmowę, to zadaj kobiecie jakieś pytanie. Możesz rzucić coś banalnego na zasadzie co mi jeszcze powiesz albo co mi jeszcze powiesz o sobie. Chodzi o to, abyś zrzucił ciężar ciszy na kobietę. Niech ona się trochę wysili i wykaże, a także zainwestuje w tą rozmowę. Tym bardziej, jeżeli wcześniej cały czas tylko milczała. Jeżeli kobieta nie jest tobą zainteresowana i tylko odpowiada zdawkowo, to wiesz, że najprawdopodobniej nic z tego nie będzie i siedzi tylko z grzeczności i czeka, aż się tylko to skończy. Piekło dla niej. Możesz także kolejne tematy tworzyć z poprzednich na zasadzie skojarzeń, zarówno z tego spotkania, jak i z poprzednich spotkań. Warto, abyś w głowie miał zawsze jeden, dwa lub trzy tematy awaryjne związane z twoimi zainteresowaniami, czy nawet marzeniami lub planami. Dzięki temu, gdy zapadnie niezręczna cisza, nie będziesz spięty, bo będziesz wiedział, że zawsze masz o czym powiedzieć. Na podstawie tych tematów zawsze możesz tworzyć poboczne tematy na zasadzie skojarzeń. Ważne, abyś w rozmowie nie bał się powiedzieć kobiecie, co myślisz. Musisz potrafić wyrażać swoje myśli oraz okazywać to kobiecie w rozmowie. Okaż jej, czego oczekujesz od kobiety i jakie masz wymagania wobec kobiet. Nie analizuj każdego słowa, które przyjdzie ci do głowy, bo wtedy szukasz akceptacji u kobiety. Nawet jeżeli walniesz jakąś głupotę, to po prostu obrócisz ją w żart i wyśmiejesz to. Obserwuj zachowanie kobiety, to czy patrzy na zegarek, na telefon, czy ucieka wzrokiem podczas rozmowy. Jeżeli tak, to wiesz, że ona siedzi jak na szpilkach i nie jest zainteresowana rozmową z tobą. W takiej sytuacji najlepiej zakończyć spotkanie, bo to jest jedynie stratą czasu. Oczywiście warto umieć zainteresować kobietę podczas rozmowy i można to zrobić na dowolny temat. Po prostu naucz się rozmawiać z kobietami w interesujący sposób. Przede wszystkim najpierw to ty interesuj się wieloma tematami, dzięki czemu jest duża szansa, że trafisz na wspólny język z kobietą. Oprócz tego zadbaj i poszerz swoje słownictwo, dzięki czemu będziesz lepiej ubierał myśli w słowa. Skup się na przekazywaniu emocji kobiecie, ale nie bądź dla niej zbyt miły, a zamiast tego drocz się z nią i flirtuj. Pamiętaj o poczuciu humoru, ale rób to z wyczuciem, aby nie robić z siebie pajaca. Musisz płynnie przechodzić od opowiadania ciekawych historii po humor i droczenie się z kobietą. Nie możesz robić cały czas tylko tego samego, bo to się po prostu znudzi kobiecie. Aby przekazać emocje kobiecie podczas rozmowy, pobudzaj jej zmysły i uczucia. Chodzi o każdy zmysł, jaki ma człowiek, taki jak wzrok, słuch, dotyk, węch czy smak.
Dlatego, jeżeli nawet opowiadasz, że jadłeś ostatnio jakąś ciekawą potrawę, to spróbuj opisać kobiecie słowami ten smak potrawy. Jeżeli opowiadasz kobiecie jakąś historię, to powiedz, co przeżyłeś i jakie emocje przy tym czułeś właśnie za pomocą zmysłów. Powiedz kobiecie, że byłeś na koncercie, na którym muzyka była tak głośna, że czułeś ją całym ciałem, przez co miałeś gęsią skórkę. Jeżeli byłeś na wycieczce, to opisz kobiecie słowami, co widziałeś, czyli te wszystkie zapierające dech w piersiach widoki. Natomiast jeżeli byłeś na przykład w ogrodzie botanicznym, to opisz kobiecie słowami te zapachy, które tam czułeś, te wszystkie rośliny i te kwiaty. Przenieś kobietę do swojego świata i pozwól poczuć jej to samo, co ty czułeś. Dzięki temu będzie chciała więcej. Więcej ciebie. Trzymam mocno za ciebie kciuki w zabijaniu niezręcznej ciszy. Napisz w komentarzu, w jaki sposób zabijasz niezręczną ciszę w rozmowie. Aby utrwalić i przyswoić więcej wiedzy, najlepiej obejrzyj to nagranie jeszcze raz. Na koniec mam dla ciebie jeszcze obiecany prezent. Aby go odebrać, wejdź na stronę jak zdobyć kobietę kropka p l ukośnik poradnik. Następnie wpisz maila, aby odebrać poradnik, tak jak obiecałem, czyli za darmo. Do usłyszenia w następnym nagraniu. Pozdrawiam, zdobywco.
Ain't nobody gonna touch it, touch it, touch it. 'Cause every time I see you, I don't wanna behave. I'm tired of being patient, so let's pick up the pace. Take me all the way.